Cześć kochani, znowu robię serek kanapkowy. Tylko tym razem dałam mleka litr trzysta, trzysta mililitrów było, to dałam cztery jajka, dwieście pięćdziesiąt mililitrów kwaśnej śmietany i półtorej łyżeczki soli. A wszystko robię tak samo jak wtedy. Wlewam. Od zagotowania gotuję około dziesięć minut. Odcedzamy i potem do lodówki. A później pokażemy Wam, jak my go podamy właśnie. Z czym będziemy ten serek podawać.
Czekamy dziesięć minut.
Kochani, minęło osiem minut. Tak jak poprzednio, już jest gotowy. Nawet nie potrzeba dziesięciu minut, bo już wygląda mi gotowy. I teraz go przecedzę. Do tego pojemniczka sobie daję, gdzie dałam gazę. Potem go właśnie uformujemy.
Ale więcej będzie teraz, mówiłaś troszkę, tak?
Tak, tak, będzie pełne pudełeczko. No to muszę poczekać, musi odcieknąć trochę ten płyn. Kochani, dałam resztę serka. Teraz poczekamy, żeby sobie odciekł. Przyciśniemy go. Uformuje się ładnie, będzie całe pudełeczko.
Kochanie, to nie będzie za dużo na jeden przepis?
Nie, no to nie musimy na raz jeść, kochanie. To może z tydzień czasu w lodówce taki serek być.
A może byśmy zrobili dwa przepisy. Jeden ten, co mamy już zaplanowany, a drugi jeszcze pomyślimy.
No, no próbujemy, połowę sobie zrobimy.
Zobaczymy zresztą, kochani.
Zaraz odcieknie i przycisnę go czymś. Serek przełożyłam na mniejsze siteczko, nad taką miseczką jest. Teraz przykryję sobie gazą. Tak delikatnie z góry tylko. Krojony mam właśnie taki ten krążek z tego pudełeczka. A przycisnę sobie. Tym pojemniczkiem po śmietanie nalałam zimnej wody. I to będzie właśnie obciążenie. Trzeba malutko sobie właśnie tam płyn jeszcze będzie wyciekał i serek będzie tężał. Jak już przestygnie, włożymy do lodówki, a jutro Wam pokażemy, z czym go podamy, jak go przyrządzimy.
Czyli, kochani,
Do jutra.
do jutra.
No i kochani, dnia następnego serek był całą noc w lodówce. Wszystko to zdejmujemy. Zdejmujemy, zdejmujemy to też. I musimy go wyłożyć na talerzyk. Przekręcam i zdejmuję. Dobrze, że on jest w gazie, to on mi wyleci dobrze. I zdejmujemy tą gazę.
Mm, ładnie wygląda tym razem.
Tak, chodź, jaki twardziutki.
No i taki równiutki wyszedł.
Tak, ładny, bo było więcej, wiesz co?
No i większy, większy jest, no.
Więcej zrobiłam. O, i za chwilkę zobaczycie, co zrobimy z niego.
Za chwileczkę.
Tylko posprzątam. No i kochani, oto nasz serek. Zaraz go pokroję, może użyję tylko połowę. Pokroję w taką kosteczkę go. A co do niego dodam? Gałązkę rozmarynu, troszkę bazylii, oliwki i suszone pomidorki. Muszę to rozdrobnić troszkę i dodam do serka. Najpierw pokroję serek. Pokroiłam sobie na plasterki, a teraz pokroję sobie, a postaram się w taką kosteczkę. No coś takiego. I wrzucam sobie do tego pojemniczka. Serek pokrojony, teraz pokroję oliwki. Oliwki, plasterki.
Plasterki.
Cienkie takie plastereczki pokroimy. Dodamy do serka.
A ja sobie jedną taką tutaj ukradnę. Hmm.
Ty lubisz oliwki?
Bardzo lubię oliwki.
Można czerwone dać, no ale akurat mamy takie.
Lubię i zielone, i czarne, kochani.
A to są czarne, mówię czerwone.
A są czerwone też, ale to takie pośrednie.
No wystarczy tyle. Teraz pokroję pomidorki suszone. Też na drobniejsze cząstki.
Pomidorki też bardzo, bardzo lubimy.
Tak i pasują z tym serkiem, tak? Dodają takiego aromatu i użyjemy troszkę tej oliwki z pomidorów.
Bardzo, bardzo fajny smak mają. Kupiliśmy taki cały słoik z obawami trochę, ale okazało się, że pyszne.
Tak, pyszne są, tak.
Pyszne pomidorki. No i pomału kończymy.
Teraz przyprawimy
Serek z oliwkami i pomidorkami.
i wrzucamy zieleninkę, czyli bazylia i rozmaryn. Mówisz, kochani, żeby dać parę płatków ostrej papryki, tak?
No tak, poprosiłem, kochani, żonkę, żeby dała.
Tak. No dobrze, parę dam. I dam teraz troszkę właśnie tej, tego oleju. To jest słonecznikowy. To będzie fajny smak. I, i troszkę dam jeszcze tego z oliwek.
I to będzie
Też dam odrobinę.
olive oil.
Też dam odrobinę. Tak, i to teraz wszystko wymieszamy. Zostawimy sobie, damy do lodówki gdzieś na godzinkę, żeby te smaczki się tak przegryzły. I będziemy wsuwać, próbować.
Będziemy próbować.
Pyszna przekąska, zakąska, jak to woli. Taka fajna przekąska.
Ja może spróbuję jako zakąskę. Za godzinkę, kochani.
Dobrze. Wszystko wymieszałam, przykryjemy i dajemy do lodówki.
No i przyszła pora, żeby skosztować nasz serek. Ja biorę sobie kawałeczek pomidorka, bo za oliwką nie przepadam.
Próbujemy, kochani. A ja oliwki ja lubię.
Mm.
Serek własnej roboty, domowy, fajny, bardzo prosty, w dziesięć minut go można zrobić, nawet w osiem.
Pyszny. Nie tylko do kanapek, jako przekąska. Pyszny.
Kochani, tym razem to w osiem minut.
Mm, pycha.
Nadaje się do wszystkiego i na wszystkie sposoby.
Przepyszny. Mm, z tym pomidorkiem.
Dzisiaj jest zrobiony, kochanie, z oliwką, to znaczy z oliwkami.
Mm, mm, jaki dobry. Z suszonym pomidorkiem.
Suszony pomidorek.
Rozmaryn i bazylia. Pyszny.
Próbuję, kochani.
Mm.
A czy dobry? Mm, przepyszny.
Smacznego.
Przystawka
Pycha.
do wszystkiego.
Na razie.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się.
Pyszny.
I do następnego.
Przepyszny serek.
Te pomidorki naprawdę dodają smaku.
Mm, dodają smaku. Mhm.